Cześć, ja jestem Daliso i witam was w kolejnym odcinku z serii Wizard sto jeden Droga do Legendy. W poprzednim odcinku ukończyliśmy Piramidę Słońca. Był loch, który spodziewałem się, że wyjdzie dłużej, a okazało się, że trwał piętnaście minut. Tak więc przyszła pora wreszcie pójść do zakonu Kła na Krokosfinks. Więc przejmujący moment, lecimy. Podróż łodzią. Nie no, myślę, że to przewinę, nikogo to nie ciekawi. Latamy sobie tako. No i tutaj jest właśnie Nils, drzewo harmonii. Ma tutaj fajne czary, takie jak yy, ostrza i pułapki. Pułapki... Pułapki myślę... Nie wiem w sumie, czy jest sens brać pułapkę, no. Nie, nie będę na razie brał. Może mi się kiedyś przyda, ale na razie chyba nie będę potrzebował jej, no bo... No bo po prostu nie. No, jesteśmy już tutaj, ukryta szkoła harmonii. Al-Hazaret.
Greetings. Welcome, stranger. I am Professor Alhazred.
You tell Professor Al.
I have seen no Malistaire, but I know why he sought us. Long ago we wrote the Krokonomicon. With the power. Before I say more, you must earn the Order's trust. Please go
Szalek mądry, tak, czyli misjodawca taki główny w sumie w tym Krokosfinksie.
seek out Shalek the Wise and hear his word.
E, tak jak w Piramidzie Słońca był tam ten e, odkrywca, czy tam ktoś, kto tam w tym holu stał, to tutaj jest właśnie Szalek. O, tutaj stoi. Kamienne bloki. O, piaskowiec, fajnie.
Greetings, wizard. So, the professor wants to test you. We are the ones being tested. We put the touch. They will try to enslave everyone. We must reunite the Order of the Fa- earn our trust by helping. While Alhazred and I remained awake during the Great Sleep, other members of the Order of... If you are sincerely here to help, now is the time to seek them out. When I last saw General Kaba, I only hope he is not suffered for his bravery. Go find the Mandarin one of all champions.
Dobra, mam szesnasty le- poziom.
Rami can help you find Kaba.
Yy, I... No to chwila, pójdę tam. Pójdę po yy, czar. Zobaczmy, co tam powie.
Coming along nicely in The fire arts?
Nowiuszki czar.
I have a new spell for you.
Super. E, tutaj Samuel quest e, o apartamentach czy e, posiadłościach. Taki dla początkujących graczy, którzy po prostu... A, no właśnie, tutaj mam pułapkę ognia. Świetnie. Bardzo fajnie, dwadzieścia pięć procent. Potem będzie uderzenie meteorytu, czyli obszarówka na wszystkich przeciwników. Dziki ogień, czyli aura na dwadzieścia pięć procent damage'a z ognia. Feniks, czyli typowy bijący czar. Elefant tak samo, silniejszy trochę. Za więcej pipsów czary. No, a meteoryty biją chyba tyle co słoneczny ptak, albo trochę więcej, ale obszarowo po prostu, a jeden pips więcej, więc zarąbiste są. No, mogę cofnąć do holu w takim razie. No i pierwsze miejsce, Panteon Mistrzów. I Rami chyba stoi gdzieś tam we wnętrzu, sto osiemdziesiąt. Kawałek można przejść. No, z nimi chyba nie będzie trzeba się bić, z tego co pamiętam. A nie, chyba trzeba będzie. Ale nie na samym początku. No i Rami tutaj stoi. Świetnie.
I hope you've come to help, young wizard, because this place... You are not the only one looking for General Kaba. The Tuts are looking for the Order of the Fang. We must slow them down before they find the General. Surely a powerful wizard like yourself can take out the minions, the Sphinx Sokwi.
Okej, so, Sokwi Sfinksa, tak? E, dobra, no to myślę, że e, jedną walkę wam pokażę standardowo już, e, a resztę zrobię sam. Dobra, zobaczmy, tylko jakby tutaj talię ustawić. Myślę, że wezmę po prostu dwa słoneczne ptaki, ostrze ognia i z trzy ogniste elfy. Dobra. Tak jakby po prostu te ogniste elfy jakby sobie dali y, tarczę na ogień. To wtedy dobre będzie. Ostrze ognia sobie dam. I zobaczmy, nie dali żadnej tarczy. No to w sumie spasuje. Z ognistego walnę. Znaczy z ptaka. O. Nie było klapy, więc oni mają tam po trzysta H P, to na spokojnie zabiję. Na bardzo spokojnie. Nie wiem, czy można tak powiedzieć. No i zobaczmy, ostatni. Co oni robią w ogóle? Cały czas pasują. Nie wiem.
Akurat te wszystkie czary niepotrzebne mi były takie same w sumie na jednego, to bez sensu trochę. No tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, właśnie tutaj jest takie miejsce, gdzie głównie y, postacie są ze szkoły lodu. Czyli w sumie łatwiej mi może trochę być, albo gorzej, jeśli będą dawać tarczę na ogień. No i pięknie, dwóch na czterech mam, więc myślę, że zrobię cięcie i sam już ich pokonam. No. Dobra, już ukończyłem wszystkie walki, więc mogę...
So, General Kaba is safe for now.
W sumie to tylko jedna walka była. Pogadajmy z Ramim.
So far, you are as great and powerful a wizard as the Order of the Fang believes you to be. General Kaba will speak only carrying the seal of the Fang.
No nie wiem w sumie, czy po dwóch walkach można ocenić, czy czarodziej jest potężny.
Mark that took Nekhbet captive the Great Sleep.
No ale dobra.
We must get it before he tricks the General into revealing himself.
No.
We shall see if you can defeat Nekhbet in his chamber.
Tutaj mogę się bardziej wykazać. Mm, trzysta metrów. Dobra, gdzie to jest w ogóle? Chyba gdzieś... A, tutaj na końcu po prostu, okej. Tamte drzwi pewnie. W sumie to na pewno. <laughs> Bo nie ma akurat żadnego innego miejsca w tej okolicy. Dobra. No i lecimy pierwszy bosik w pa- Panteonie Mistrzów. Wybaczcie, że tak zbieram wszystko, ale kusi mnie. <laughs> A poza tym będę miał po prostu później, jak będę nagrywał recepturę, yy, nie będę musiał się aż tak trudzić. No właśnie, już wziąłem recepturę, niedługo filmik będzie.
Kiss that confidence goodbye as you see how little you are.
No, dobra. O, może to wezmę. Myślę, że byłoby git, nie? Na nich. No. Dobra. Chyba tyle. No właśnie, mogę jeszcze pułapkę wziąć. No. Lecimy.
Super pipsa mam na dobry start. W sumie na dobry początek powinienem powiedzieć chyba. No to na dobry początek <laughs> mam pipsa na start. Super pipsa. No i słoneczny ptak. No, nie ma. Chciałem powiedzieć niestety, ale zauważyłem, że na filmach za dużo razy mówię niestety, nie wiem. Z przyzwyczajenia może. No, jeszcze raz spróbujmy słonecznego ptaka. Może się uda. No, no spokojnie się uda. I został sam pomocnik. Obrońca Sokwi, to chyba inny niż ci, z, z, z którymi walczyłem wcześniej. Jak wyleci słoneczny ptak, to będzie świetnie. No niestety nie ma. I znowu niestety. No niestety, ale już tak mam. Tak samo jak z tą klapą. A w sumie pokażę wam ten czar, bo wam go nie pokazywałem nigdy jeszcze na filmach. Wygląda to tak, że leci sobie taki duszek i najpierw bije gościa, a potem mi daje leczenie. Wydaje mi się, że taki trochę useless jest ten czar, ale czasami niby może uratować tyłek. Może bardziej by się na P V P przydał. Już na wyższym poziomie na przykład. Mówię oczywiście o tym ulepszonym, co za cztery pipsy jest. Jeszcze z ulepszeniem na przykład, wiecie, plus, plus trzysta do ataku, czy tam dwieście siedemdziesiąt pięć albo sto do leczenia i git.
No, dobra. I wracamy z powrotem do Ramiego. Wiem, że tutaj będziemy musieli z jakimś tam generałem chyba gadać, z tego co pamiętam. Kaba się nazywał, czy jakoś tak. Kaba. Skrzynia, zawsze spoko. Nie pogardzę. W sumie co z tego, że i tak mam pięćdziesiąt sześć tysięcy złota. Bo sobie itemy posprzedawałem z drugiej postaci tutaj.
You have the seal! I am sorry I doubted you. I must stay here and keep my ears open, but you have restored my faith that the Tuts can be defeated. Thank you, friend. Go, quickly. General Kaba is hiding in the treasure room up ahead.
No właśnie. G- Generał Kaba. Już skrzyni nie będę brał. Szkoda czasu. Jakby była po drodze, to bym wziął, ale już oszczędzę wam cierpienia. Dobra. Lecimy do generała Kaby. Ciekawe co on, on przejebane questy dawał, z tego co pamiętam. No już daruję sobie ten kamień jeden.
You bear the seal of the Fang. Tell me, wizard.
You tell General Kaba about the Tuts.
If only we had succeeded in crushing the Tuts earlier. I confess, wizard, a soul scavenger sap. I tried to protect the Order of the Fang without it, but to my dismay, I, if we are to defeat the Tuts this time, I'll need my coin of destiny. Please help me recover my strength by destroying that soul scavenger nearby.
Okej. Boss. Fajnie, lubię bossy. Gdzie on jest? Tam na końcu jakby. O Jezu, przypomina mi się. Teraz tutaj kupę tych lodowych chodzi, nie? No, bez skojarzeń, ale pamiętam, że trzeba było z nimi tyle walk normalnie zrobić. Trzeba było sześć chyba tam jakiś ostrzy dropnąć, czy tam nie pamiętam czego. Ale tak ciężko się robiło, żeby dwóch do jednej walki weszło i jeszcze tych ostrzy drop-, dropiło normalnie jeden na dwie walki, nie?
I will feed on the light in your eye.
Może lepiej przestanę myśleć przyś-, przyszłościowo. Dobra, zbieracz dusz. Yy, z rangi śmierci. Ze szkoły śmierci chyba. Boże, co się dzieje dzisiaj ze mną? No.
Wolę pousuwać te czary, żeby jakieś lepsze mi się po prostu trafiły. Wystarczy mi jeden elf, jak na razie, w razie czego. W razie potrzeby. No. No to chyba walnę elfa na pomo- pomocnika. W ogóle zapomniałem wam podziękować za to, że e, lajkujecie moje filmy i zostawiacie pozytywne komentarze. To jest strasznie miłe z waszej strony, że podoba wam się to, co ja robię dla was. Zwłaszcza, że sam to lu- lubię robić, to jeszcze bardziej. Dziękuję. Przemowa wszechczasów. Dobra, może zajmijmy się grom. Mamy og- słonecznego, chciałem powiedzieć ognistego ptaka, ale już się powstrzymałem. Słonecznego ptaka. Więc on ma pięćset sześćdziesiąt pięć H P. Ostrze se dam, żeby go zabić. Mam już jedno, ale mam czterdziestkę piątkę, czyli teraz jak sobie dam trzydziestkę piątkę, to go zabiję. Tutaj już pomocnik ginie. Proszę bardzo. I czas na bossa. Słabość? Słabość. No zobaczymy. Powinienem go zabić. Albo i nie. <laughs> Dobra. Teraz by się elf przydał. Albo dobra, nie potrzebuję elfa. Walnę z mojego nowego czaru. I tego powinno dobić. A jeszcze coś tam mnie uleczy. No. Idealnie.
To w takim razie akurat yy, Panteon Mistrzów nie zejdzie mi raczej w jednym odcinku. W sumie to jest takie połączenie Panteon Mistrzów yy, i tam jeszcze ta hala walk, czy coś takiego, arena, nie wiem. Yy, są połączone, bo jednocześnie się robi główne questy i, i tutaj, i, i na arenie. Właśnie, bo zapomniałem wam pokazać, bo powiedziałem, że mam nowe equi w ogóle, a wam nie pokazałem. Mam taką czapkę. E, chwila. Taką czapkę mam, pięćdziesiąt jeden H P, dwa procent damage'a. Spoko. Mm. To na odcinku dropnąłem poprzedni, poprzednim albo dwa odcinki wcześniej. Chyba dwa odcinki wcześniej. E, nie w tym z lochem. A tutaj no to jest niestety item z receptury, nie mogłem innego znaleźć. <laughs> Na bazarze e, znalazłem item z receptury. No. trzydzieści jeden H P, jeden procent damage'a do ognia i do mitu. To do mitu zbędne akurat, ale no tak jak mówiłem, nie było nic lepszego. A tutaj już se przygotowałem yy, itemy z Olimpu, jak już wbiję trzydziesty poziom. Czapki tylko mi brakuje.
Coin in my possession. We must prepare for battle. I hope I gave it to Rami for safekeeping.
Rami, dobra.
And get it for me.
Ej, chwila, a co, co tu jest? Teleportuj... A to nie. Dobra. W ogóle w sumie nawet niedawno dali właśnie takie teleportery. Przydatna rzecz. No i co ja tam miałem powiedzieć? Mm, no, te buty, tutaj różdżkę jakąś sobie kupiłem, lepszą od tej. Stal serca, no to nie wiem. Do dwudziestego piątego będę to używał, nie wiem. Mm, tutaj jeszcze amulet, no to mistrzowski amulet życia. Z, z, super pipsy dla szkoły życia. I tutaj taki o, dla szkoły ognia amulet. Pecik bez zmian. Niestety.
Honored one, I'm all I have sword is take it to the great general if he needs it.
Mam takiego jeszcze, co daje podwójny opór, ale... Mm, daje podwójny opór, daje damage, ale... Yy, i tak lepiej będę, jak będę używał tego, bo i tak za bardzo tutaj nie obrywam. Te sześć procent damage'a. Yy. Jedyne dlaczego nie biorę tamtego peta, to dlatego, że yy, to jest wichrowy pies, czy tam jakoś tam on się nazywa. Dobra, zajmijmy się może yy, fabułą.
Dobra. Yy, tak, to jest wichrowy pies. Ja go używam na życiu, a jedyny powód, dlaczego go używam na życiu, to jest to, że yy, to najlepszy pet, jakiego mam. I poza tym daje... Yy, może wyczarować ostrze życia. Co nie jest najlepsze, ale... No niestety.
What? This is just as we my weapon then.
Może być, no.
First, thing, I only have shards from
No nie wiem, kurde, no. Niby, wiecie, jest dobry, ale... Yy, jednak chciałbym jakiegoś, wiecie, lepszego mieć na tym życiu, nie? Niż... Chociaż jeszcze nie mam go wytrenowanego do mega, czyli jeszcze jeden slot jest na talent, ale... Yy, chwila, dobra. Mamy do gadania, więc gadajmy. Za dużo gadam.
six ice shards should do the trick.
No właśnie, teraz jest ten quest.
Them in this area.
Świetnie. Wiecie co? To ja myślę, że tutaj zakończę odcinek. Yy, no bo... Właśnie, bo jeszcze nie dokończyłem o tym pecie. Ten pet mi daje yy, ten czar, prawda? Co daje dziesięć procent dodatkowego damage'a. A tamten daje mi trochę więcej oporu. To ostrze życia, co by mi się kompletnie nie przydało. I jeszcze daje yy, ten damage, prawda? sześć procent damage'a tam daje, a tutaj plus dziesięć procent na ostrze, no to akurat w moim przypadku bardziej by mi się jednak to opłacało. Tak mi się wydaje, póki nie mam, póki nie mam wykupionego tego czaru, czyli osiemdziesiąty czwarty poziom, trochę drogi przede mną, to będę próbował, nie wiem, może jakiegoś lepszego zmajstrować. Zobaczymy. Spróbuję może jakiegoś, e, nie wiem, legnąć, e, specjalnego na ogień, żeby móc zamienić to, bo wiem, że on jest, e, nie jest za dobry, tylko dziewięć tarczy. No, no to myślę, że to by było na tyle z tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Cześć!